Dominika Gwit urodziła? Tym zdjęciem wszystkie wątpliwości. Internauci, słodki jest. W sierpniu 2022 roku Dominika Gwit poinformowała fanów, że po długich staraniach udało jej się zajść w ciążę. Z czasem wyjawiała kolejne szczegóły, podała m.in. płeć dziecka, pokazała także pierwsze zdjęcie malucha wykonane dzięki technologii 5D. W listopadzie rozpoczęła planowaną przerwę w karierze, podczas której skupiła się na przygotowaniach do najważniejszej roli w życiu. Dominika Gwit relacjonowała ciążę na Instagramie. W wywiadach opowiadała m.in. o chrzcie synka, jednak twardo oznajmiła, że nie pokaże jego twarzy światu, co więcej, nie wyjawi imienia maluszka. W styczniu bieżącego roku na Instastory mówiła o ostatnich dniach. Biorąc pod uwagę fakt, że termin porodu Dominiki Gwit wyznaczony jest na początek roku, nic dziwnego, że fani jęli dopytywać, czy jest już po szczęśliwym rozwiązaniu. W odpowiedzi aktorka pokazała zdjęcie, wciąż z ciążowym brzuszkiem. Jeszcze czekamy, dziękujemy za pytania i wsparcie, to dla nas szczególny czas, napisała Dominika Gwit na Instagramie. Aktorka umieściła pod zdjęciem kilka hashtagów, m.in. 9 miesiąc oraz może już za kilka dni. Koniecznie przeczytaj, choroba niszczy organizm Dominiki Gwit. Co z porodem? Mówi o komplikacjach. Trzeba przyznać, że w 9 miesiącu ciąży aktorka wygląda znakomicie. Zauważyli to również fani, którzy zasypali ją komplementami. Uwagę internautów zwrócił także m.in. pokaźnych rozmiarów pluszowy pingwin. Słodki jest, zauważyła jedna z komentujących, szybko leci ten czas, dodała kolejna internautka. Jak widać na fotografii, pokój dla malucha jest już gotowy, znajdują się tam pluszaki oraz przewijak. Dominika Gwit i jej mąż, Wojciech Dunaszewski, z pewnością już nie mogą się doczekać porodu.